Witajcie w pierwszym odcinku naszej nowej serii Mroczny Półświatek. Zapraszamy Was do mrocznego świata mafii i przestępczości zorganizowanej, gdzie odkryjemy sekrety wstrząsające Europą. W tej serii przyjrzymy się, jak albańskie syndykaty przejmują rynki narkotykowe, kontrolują porty i budują swoje potęgi. Gotowi na podróż w głąb kryminalnego podziemia? Zaczynamy! Od kilku lat zorganizowana przestępczość z Albanii zalewa niemal europejskie rynki. Są znani z tradycyjnych działań związanych z prostytucją. Albański syndykat przestępczy zaczął wkraczać w bardziej złożone kręgi kryminalne. W wyniku szeroko zakrojonej operacji policyjnej przeprowadzonej w krajach europejskich zatrzymano ponad 70 osób. Belgia również była zaangażowana. Oczywiście handel narkotykami to ich główna siła, dzięki której wspinają się po szczeblach przestępczości, zwłaszcza na największym europejskim rynku, gdzie są już dobrze ugruntowani. Ponadto łańcuch dostaw kokainy grupy Kompania Bello jest uznawany przez Europol za jedną z najbardziej aktywnych organizacji w handlu kokainą. Wynika to z faktu, że kontrolują dwa z najważniejszych portów w Europie. Skąd zatem pochodzi sukces i ekspansja tej mafii? Istotnym czynnikiem jest bardzo korzystne położenie Albanii. Znajduje się ona w strategicznym obszarze dla handlu narkotykami. Region Bałkanów jest dobrze ugruntowany jako kraj tranzytowy dla heroiny. Heroina często pochodzi z Afganistanu. Jest transportowana przez Turcję do Albanii, gdzie zazwyczaj jest rozcieńczana, co zmniejsza jej czystość. W ten sposób można znacznie zwiększyć marżę zysku. Kontrola nad częścią Bałkanów i Adriatyku umożliwia dystrybucję narkotyków na inne rynki. Już w latach 90. dostarczali do 90% towarów do Szwajcarii. Dlatego ceny tego narkotyku różnią się w zależności od miejsca przeznaczenia. Z drugiej strony, przez tę samą sieć, co heroina, eksportuje się kannabis z Albanii do Turcji. Według włoskiego Wydziału Antymafijnego Albania jest głównym dostawcą kannabisu w Europie. Rzeczywiście, przemysł kannabisowy, który szybko rozwijał się na początku lat 2000, doprowadził do dystrybucji w części Europy. Skąd zatem pochodzi sukces i ekspansja tej mafii? Istotnym czynnikiem jest bardzo korzystne położenie Albanii. Znajduje się ona w strategicznym obszarze dla handlu narkotykami. Region Bałkanów jest dobrze ugruntowany jako kraj tranzytowy dla heroiny. Heroina często pochodzi z Afganistanu. Jest transportowana przez Turcję do Albanii, gdzie zazwyczaj jest rozcieńczana, co zmniejsza jej czystość. W ten sposób można znacznie zwiększyć marżę zysku. Kontrola nad częścią Bałkanów i Adriatyku umożliwia dystrybucję narkotyków na inne rynki. Już w latach 90. dostarczali do 90% towarów do Szwajcarii. Dlatego ceny tego narkotyku różnią się w zależności od miejsca przeznaczenia. Z drugiej strony, przez tę samą sieć, co heroina, eksportuje się kannabis z Albanii do Turcji. Według włoskiego Wydziału Antymafijnego Albania jest głównym dostawcą kannabisu w Europie. Rzeczywiście, przemysł kannabisowy, który szybko rozwijał się na początku lat 2000, doprowadził do dystrybucji w części Europy.
Nie bez powodu pewna wieś w Albanii nazywana jest Królestwem Kannabisu. Produkuje się tam 900 ton żywicy marihuany. Szacuje się, że przychody wyniosły 4,5 miliarda, co odpowiadało niemal 1/3 albańskiego produktu krajowego brutto w tym okresie. Jednak albański rząd zobowiązał się do walki z rozrastającą się produkcją kannabisu. W 2016 roku konieczne było radykalne wykorzenienie upraw kannabisu. Policja przeprowadziła operację, aby zniszczyć ogromne plantacje w tym regionie. W 2019 roku produkcja jednak ponownie wzrosła. Organizacje przestępcze zaczęły zbliżać się do lukratywnych rynków konsumenckich, zakładając własne indoorowe farmy kannabisu. Spójrzmy na Włochy. Albańskojęzyczne grupy przestępcze połączyły siły z włoskimi mafiami w handlu narkotykami, co regularnie prowadzi do różnych operacji policyjnych. To bliskość geograficzna umożliwiła powiązania między tymi dwiema organizacjami przestępczymi. W latach 90. albańscy migranci, szukając lepszego życia, przybywali do Włoch. Niektórzy z nielegalnych imigrantów byli czasem werbowani przez włoskie grupy przestępcze. Zaczynali od różnych rodzajów przemytu, ale handel narkotykami okazał się niezwykle dochodowy. Rozpoczęli sprzedaż kannabisu we Włoszech, jednym z ich największych rynków. Dostarczając narkotyki do Włoch, albańskie klany zyskały rozgłos i zaczęły zdobywać większy wpływ, nawiązując bezpośrednie relacje z członkami włoskiej mafii. Potem nadeszła era kokainy. W latach 2000 niektórzy albańskojęzyczni przestępcy wyemigrowali do Ameryki Południowej, częściowo jako przysługa dla Włochów, którzy mieli bliskie kontakty z tamtejszymi kartelami. Dzięki tym znajomościom i doświadczeniu zgromadzonym przez lata, zdołali ugruntować swoją pozycję w Ameryce Południowej i nawiązać partnerstwa w dystrybucji kokainy w Europie 3. Około 2012 roku pewien Albańczyk, Arber Sekat, zbudował biznes w handlu bananami, który służył również jako przykrywka dla przemytu kokainy do Europy. Te dostawy pochodziły z Kolumbii, co doprowadziło do rekordowej konfiskaty w Albanii. W rezultacie rozpoczęły się różne procesy sądowe. Według dyrektora Ekwador stał się tyglem zagranicznych przemytników, od Albanii po Chiny, którzy wszyscy pozyskiwali towar, aby dystrybuować go w swoich krajach. Jednak sytuacja w Kolumbii wszystko zmieniła. Prezydent Juan Manuel podpisał porozumienie pokojowe, aby zakończyć konflikt, który trwał od lat. Rewolucyjne siły zbrojne Kolumbii, kontrolujące znaczną część obszaru plantacji, zaczęły składać broń. Wkrótce jednak pojawiły się inne uzbrojone grupy, które przejęły kontrolę. Jednocześnie politycznie wstrzymano niszczenie upraw z powietrza, nie wspominając o rolnikach, którzy z braku alternatyw nadal uprawiali kokainę. W 2016 roku produkcja kokainy w Kolumbii gwałtownie wzrosła. Od 2013 do 2019 roku odnotowano ponad czterokrotny wzrost, wraz ze zwiększonym popytem na transport do Europy.
W ten sposób włoska mafia, 'Ndrangheta, kontrolowała 80% kokainy trafiającej do Europy, jak stwierdził włoski prokurator Nicola Gratteri. Ponieważ kolumbijscy dostawcy nie byli w stanie samodzielnie obsłużyć tych ogromnych ilości, zaczęli szukać dodatkowych partnerów, w tym Albańczyków, którzy byli już dobrze przygotowani. W ten sposób albańska mafia przekształciła się z organizacji wspierającej logistycznie włoską mafię w taką, która samodzielnie zarządza własnym łańcuchem dostaw w Europie. Dobrym przykładem jest kompania Bello, składająca się z kilkunastu albańskich organizacji przestępczych, która korzystała z uprzywilejowanych relacji z południowoamerykańskimi producentami kokainy. Umożliwiło to jej członkom sprowadzanie i dystrybucję dużych ilości narkotyków z Ameryki Południowej przez holenderskie i belgijskie porty. Z celi więziennej w Ekwadorze Dritan Rexhepi koordynował złożoną operację transgraniczną, kontrolując przepływ kokainy z Ameryki Południowej do Europy. Rexhepi był oskarżony o podwójne morderstwo w Albanii oraz zbrojny napad w Belgii, za co trafił do więzienia w Merksplas w Belgii. Jednak więzienie nie było wystarczająco surowe dla przestępców jego pokroju, więc uciekł. W 2014 roku ponownie trafił do więzienia w Ekwadorze za handel narkotykami. Kompania Bello działała zatem jako międzynarodowa organizacja przestępcza, której celem było maksymalizowanie zysków swoich członków. Na przykład albańskie gangi w Rotterdamie i Antwerpii odbierały kokainę i organizowały jej dystrybucję, często będąc ciężko uzbrojonymi. Można to zauważyć dzięki kamerom, a czasem także oczom i uszom, zwłaszcza oczom. Na terminalach widzimy ludzi, którzy absolutnie tam nie pasują, a którzy, jak wiemy, są tam po to, by wyciągać narkotyki z kontenerów. Podobnie bracia Gerti i Edmond handlowali kokainą z Holandii do Włoch, Niemiec i innych krajów europejskich. Szacuje się, że przemycili 50 kg kokainy tygodniowo, co odpowiadało rocznemu obrotowi około 70 milionów euro, choć liczby te mogą być znacznie wyższe. We wrześniu 2020 roku albański syndykat przestępczy został ostatecznie rozbity, aresztowano 20 osób w 10 różnych krajach. Śledztwo trwało 5 lat i było to największe działanie przeciwko albańskiej, a raczej albańskojęzycznej, zorganizowanej przestępczości. Albańska mafia zmieniła jednak cały swój model biznesowy. Tradycyjnie ci, którzy importują, prowadzą handel hurtowy i sprzedają na ulicach, działali oddzielnie. Zamiast tego albańskie grupy przestępcze przejęły cały proces, od zamówienia po dystrybucję towarów do albańskojęzycznych partnerów w Europie, takich jak klan Hellbanianz z siedzibą w Wielkiej Brytanii. Hellbanianz zyskał rozgłos w mediach społecznościowych, gdzie publikowali zdjęcia z ogromnymi sumami pieniędzy, narkotykami i samochodami, aby poprawić swój wizerunek i rekrutować młodych ludzi, nie wspominając o ich rapowych utworach, w których śpiewają o handlu ludźmi. Według raportu Narodowej Agencji Kryminalnej albańskie grupy odpowiadają za tylko 0,8% zorganizowanej przestępczości w Wielkiej Brytanii, ale odgrywają nieproporcjonalnie dużą rolę na rynku kokainy. Przejęli bowiem ten ogromny rynek, którego wartość w stolicy, Londynie, szacuje się na ponad miliard euro rocznie. Albańczycy wyeliminowali konkurencję, nie tylko poprzez przemoc, ale także dzięki lepszemu modelowi biznesowemu, który pozwalał im oferować ten sam produkt po niższych cenach.
Otrzymywali kokainę od kartelu za około 5000 funtów za kilogram, podczas gdy ich konkurenci myśleli, że dostają dobrą ofertę od hurtowników w Holandii, którzy sprzedawali za 22 500 funtów. Europejska policja od Hiszpanii po Niemcy boryka się z ogromnym napływem kokainy, częściowo z powodu nadprodukcji w Ameryce Południowej, a częściowo z powodu rosnącego spożycia w zachodnich społeczeństwach. Aby ten model mógł działać długoterminowo, konieczne było zabezpieczenie kontroli nad europejskimi portami. Większość kokainy trafiającej do Europy jest transportowana drogą morską, zwłaszcza przez duże europejskie porty, takie jak Antwerpia czy Rotterdam. W tym celu albańska mafia musiała współpracować z włoską mafią 'Ndrangheta. W portach w Belgii i Holandii zatrudnionych jest łącznie ponad 200 tysięcy osób w MPA. Według policji spora liczba z nich pracuje dla 'Ndranghety, ale także dla albańskiej mafii Fontin. Strategiczne grupy przestępcze, zwłaszcza albańskojęzyczne organizacje, wykorzystują Belgię i Holandię jako platformy dostępu do przemytu kokainy do innych krajów europejskich. Według raportów w krajach Beneluxu działa wiele takich grup Tunto. W ciągu 20 lat albańscy przestępcy przeszli drogę od outsiderów do jednych z największych handlarzy na jednym z największych rynków narkotykowych na świecie. Według byłego członka Narodowej Agencji Kryminalnej Albańczycy są teraz dobrze pozycjonowani, a ich znaczenie w europejskim handlu kokainą prawdopodobnie jeszcze wzrośnie.